Ośrodek wypoczynkowy Matiaszówka mieści się w miejscowości Wola Matiaszowa, 6 km od Polańczyka, 9 km od Soliny. To doskonałe miejsce w Bieszczadach na wspólne wakacje z rodziną, weekend we dwoje czy wyjazd z przyjaciółmi o każdej porze roku. Na terenie ośrodka znajduje się 9 drewnianych domków, w tym 2 parterowe. Każdy z nich posiada taras z zestawem mebli wypoczynkowych. Komfortowe piętrowe domki pomieszczą nawet do 8 osób. Składają się z 2 sypialni na piętrze, salonu i łazienki na dole. Domki mają w pełni wyposażoną kuchnię. Część z nich posiada dodatkowe udogodnienia, takie jak pralka, zmywarka czy wanna z hydromasażem. Na terenie ośrodka znajdują się 2 podgrzewane baseny. Mniejszy idealnie sprawdzi się dla dzieci, ma 60 cm głębokości. Większy, 12-metrowy basen na pewno sprosta wymaganiom miłośników pływania. Plac zabaw, na którym skorzystać można między innymi z huśtawek, trampoliny, piaskownicy, zjeżdżalni oraz karuzeli. Strefa sportowa z boiskiem do siatkówki ze sztuczną murawą, stołem do tenisa i koszem do koszykówki. Dla zwolenników natury przygotowany został staw kąpielowy ze stale dopływającą wodą z pobliskiego krystalicznego górskiego potoku. Przy stawie znajduje się zjeżdżalnia wodna dla młodszych wielbicieli letnich kąpieli. Jeśli marzysz o wypoczynku w górach i poszukujesz idealnego miejsca na wynajem domku w ciszy i spokoju, to znalazłeś właściwe miejsce. Ośrodek wypoczynkowy Matiaszówka w Bieszczadach. Zapraszamy serdecznie!